Szanowni Państwo, drodzy rodzice i uczniowie, w imieniu dyrekcji przekazujemy informacje dotyczące procedury przyjęcia do ośrodka. Wraz z przyjazdem do ośrodka uczniowie przekazują wychowawcom wypełnione dokumenty. Pierwszy dokument: zgoda na mierzenie temperatury. Rodzice uczniów niepełnoletnich oraz uczniowie pełnoletni wypełniają zgodę na mierzenie temperatury. Zgodę taką podpisujemy raz na cały rok. Drugi dokument to oświadczenie o stanie zdrowia. Oświadczenie to przynosimy za każdym razem, gdy przekraczamy bramę ośrodka. Dokument ten podpisują rodzice uczniów niepełnoletnich, a uczniowie pełnoletni mogą podpisać to oświadczenie sami. Na stronie ośrodka www.oswdn.wroclaw.pl zamieszczono wzory dokumentów. Należy je pobrać, wydrukować i podpisać przed przyjazdem do ośrodka. Zamieszczono tam również inne ważne informacje, w tym informacje o nowych stawkach żywieniowych w ośrodku, sposobem kontaktowania się w sprawie opłat za żywienie. Bardzo prosimy sprawdzać komunikaty publikowane na naszej stronie www. Informacje są tam aktualizowane. Wszystkim przypominamy, że 1 września to uroczysty dzień, w tym roku podwójnie, bo możemy się spotkać. Tym bardziej przypominamy o stosownym ubiorze. Obowiązuje strój galowy, najlepiej biała koszula, bluzka i ciemne spodnie, spódnica. Pogoda tego dnia ma być nie najlepsza. Dobrze wybierzcie sposób ubioru.